Witajcie, kochani. Ponieważ polubiliście moje recenzje, postanowiłam nagrać dla Was kolejną. Tym razem chciałabym opowiedzieć Wam o książce, którą przeczytałam ostatnio. Jest to książka autorstwa Mici Mieszkowski Po supełku do kłębka. Podróż w głąb siebie. Najpierw kilka słów o autorce. Otóż Micia Mieszkowski urodziła się w Polsce, jest z pochodzenia Polką. Jako dziecko wyjechała do U S A i tam obecnie mieszka w Nowym Jorku. Jest trenerem transformacji i coachem. Pracuje swoją własną, nowatorską metodą włóczki. Jest to metoda związana właśnie z tym, o czym jest książka, czyli o supełkach i kłębku. Jest to oczywiście metafora, mówi o tym, że człowiek jest taki zamotany w warstwy różnych kłamstw, doświadczeń, tak jak kłębek włóczki. Kiedy rozwijamy ten kłębek, powoli dochodzimy do środka i to jest ta prawda o sobie. Supełki oczywiście będą nam się kojarzyć z jakimiś trudnymi doświadczeniami w naszym życiu, a zatem rozplątując tę włóczkę i te supełki, powoli, powoli dochodzimy do tego, kim naprawdę jesteśmy, do tej, jak już mówiłam, prawdy o sobie. O czym jest książka? To, co znajdujemy na obwolucie, na samej górze, brzmi: Siedem gwałtów temu, za górami, za grubymi warstwami żyła sobie prawda. Wiemy zatem, że jest to książka o bardzo trudnej tematyce, mówiąca jednak o dochodzeniu do prawdy. Poniżej znajdujemy przepiękne skądinąd zdanie. W którymś momencie trauma gasi wszystkie światła i każe iść przez życie w ciemności. Poznasz po głosie serca, w którą stronę iść. Wiemy zatem, że książka mówi nam o traumie, a konkretnie o życiu po traumie. Jest ona skierowana głównie do kobiet, które przeżyły traumę, ale podjęły decyzję, że nie chcą dłużej być ofiarami, chcą zmienić swoje życie, chcą odzyskać swoje życie, odzyskać kontakt z ciałem i żyć szczęśliwiej. Wydaje mi się jednak, że jest to książka nie tylko dla kobiet, ale dla każdej osoby, która chciałaby nie tylko poznać stanowisko osoby po traumie, ale też zrozumieć lepiej siebie i swoje życie, ponieważ traumy można rozumieć bardzo różnie, nie zawsze jest to aż tak traumatyczne wydarzenie, tak wielkie wydarzenie, może powiedzmy jak gwałt. Czasem jest to coś, co bardzo nas skrzywdziło. Myślę, że każdy z nas coś takiego przeżywa. Więc książka ta może dać możliwość zajrzenia w siebie i swoją przeszłość praktycznie każdej osobie. Ale wracając do samej książki. Książka zaczyna się trochę jak poradnik.
Natomiast poradnikiem stricte nie jest. Jest to bardziej autobiografia, jednak też niestandardowa, ponieważ nie mamy tam ciągu chronologicznego, natomiast mamy wiele wycinków z życia autorki, którymi dzieli się z nami jako czymś ważnym. Jest to jednak tylko przyczynek do refleksji. Zatem po pewnej historii następują przemyślenia autorki, refleksje nad własnym życiem, sposoby radzenia sobie z daną sytuacją. Mamy też całą serię pytań. Pytań, które stawia sobie nie tylko autorka, ale które stawiane są czytelnikom. Czyli są to takie pytania autowglądowe, które dają możliwość przemyślenia, jak my czujemy daną sytuację, jak chcielibyśmy pewne rzeczy rozumieć, czym i kim jesteśmy. Znajdziemy też serię ćwiczeń, ale o ćwiczeniach chwilę później. Także na pewno jest to książka, która spodoba się miłośnikom autobiografii. Jednakże to jest coś więcej niż poradnik i więcej niż autobiografia. Książka Po supełku do kłębka to proces transformacji i podsumowań również dla samej Mici. Będąc czytelnikami tej książki, stajemy się współtowarzyszami Mici w jej drodze poprzez traumę do zrozumienia traumy. Jak sama autorka na końcu wspomina, jest to proces, gdzie książka ją prowadziła od nowa przez refleksję, przez emocje. Także jakby my jesteśmy z nią w tej książce, w tym procesie. To jest bardzo intymne i bardzo ważne. Jednakowoż sami wyciągamy dla siebie to, co ważne, bo zadajemy sobie wiele pytań. Ustosunkowujemy się do siebie, do naszych doświadczeń. Być może utożsamiamy się z autorką. Być może przeżywamy pewne rzeczy zupełnie inaczej. Jednak również zachodzi tam nasz wewnętrzny proces. Także jest to pod tym względem książka dosyć wyjątkowa. O jakich wydarzeniach traumatycznych mówi książka? Jak widzimy na samej okładce, o gwałcie. Między innymi. Ale poza tematyką gwałtu znajdziemy też tam problem trudnego dzieciństwa, trudnych relacji z matką, ojcem i ojczymem, przemocy w rodzinie, problemów z używkami, samookaleczeniu, e, o aborcji, o molestowaniu seksualnym, o śmierci klinicznej. Także tak naprawdę jest tam bardzo, bardzo dużo triggerów, czyli takich zapalników, które mogą być trudne dla osób wysoko wrażliwych. Na to Was uczulam, ponieważ tematyka książki jest trudna. Należy jednak powiedzieć, że autorka w żaden sposób nie tapla się w rozpaczy nad sobą, a wyciąga wnioski z trudnych doświadczeń. Czyli książka tak naprawdę paradoksalnie ma wydźwięk pozytywny. Mówi ona o tym, że nawet jeśli spotkało nas coś bardzo, bardzo złego w życiu, to możemy próbować przetransformować to, możemy to zrozumieć, zaakceptować, że właśnie to stało się naszym udziałem, ale że to nas w jakiś sposób nie zniszczyło, nie zabiło, że możemy e, żyć dalej, że możemy wyciągnąć z tego wnioski, że możemy zostawić to, co nas spotkało za sobą i zacząć żyć od początku. Autorka bardzo mocno podkreśla to, że to jest nasza decyzja, czy zdecydujemy się na bolesny proces odwijania siebie z kłamstw, z masek, z filtrów, z tego wszystkiego, czym się obudowaliśmy dla obrony. Czy zdecydujemy się wyjść poza strefę komfortu, czy nie. I jeśli decydujemy się wyjść, to możemy ozdrowić siebie, możemy z powrotem odzyskać siebie. I to wydaje mi się takim najcenniejszym przesłaniem tej książki. Jak już mówiłam, poruszanych jest tam wiele problemów. Zarówno problem wewnętrznego krytyka i tego, w jaki sposób odróżnić go od intuicji, żeby móc właśnie kierować się e, tym głosem serca. E, jest omówiony bardzo szeroko problem ciała i cielesności i ucieleśnienia, e, jak nazywa to Micia, ucieleśnienia rozumianego jako odczytywanie swojego ciała, bycia w ciele, odbieraniu sygnałów z ciała. Czyli cały proces odzyskiwania ciała, bo często łączymy ciało z fizycznym bólem, który kiedyś nas spotkał i przez to usiłujemy to ciało odrzucić, skrzywdzić w jakiś sposób. Czy to poprzez okaleczanie się, czy przez używki, czy przez głodzenie, czy w jakiśkolwiek inny sposób. A tu Micia podaje ileś możliwych ćwiczeń, które umożliwiają nam poczucie ciała z powrotem, odnalezienie siebie w przestrzeni ciała, zaakceptowanie tego ciała. Co za tym idzie również zaakceptowanie swojej seksualności na nowo, zbudowanie takiego bezpiecznego schronienia dla swojej duszy, dla swojej psychiki. Także to jest również bardzo cenne. Mamy też tam ćwiczenia do pracy z ciszą, w której ciężko jest przebywać, kiedy mamy natłok myśli i przeżyliśmy coś strasznego. Pokazuje nam techniki medytacyjne, mindfulness, mówi również o regressingu, z którego sama korzystała, ponieważ jest wyznawczynią reinkarnacji, ma takie doświadczenia. Także mamy tam bardzo dużo różnego rodzaju metod, które mogą się okazać wspierające przy pracy z trudnymi doświadczeniami. Co jeszcze? Jest omówiona strategia pracy z... Jest to forma arteterapii z filmem. Sposób na przepracowanie traumy poprzez odgrywanie ról. To też jest jedna z technik, którymi jako coach pracuje właśnie Micia Mieszkowski.
Pracujemy w tej książce nad uzyskaniem zgody na siebie, czyli na jakby uznanie swojej własnej prawdy, że mamy do niej prawo. Pojawia się też wątek wyznawania miłości, wyrażania miłości, co może być bardzo trudne. Wątek umiejętności brania, a nie tylko dawania, czyli przyjmowania wdzięczności. Jest bardzo dużo ciekawych elementów, bardzo dużo trudnych elementów, bardzo dużo pytań, na które należy znaleźć w sobie odpowiedź. Wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawa książka. Jedyne co, co jeszcze raz chciałabym podkreślić, to to, że Po supełku do kłębka zawiera bardzo dużo zapalników, triggerów, które mogą się odpalić i mogą sprawić Wam dużo bólu. O czym należy pamiętać? O tym, że ta książka może wielu osobom pomóc w pracy nad sobą. Sama jestem miłośniczką autoterapii, ale dla niektórych osób może się okazać to doświadczenie zbyt trudne. Pamiętajcie o tym, że taka książka nie zastępuje właściwej terapii traumy. I jeśli czujecie, czytając tę książkę lub jakąkolwiek inną, że jest dla Was za trudne to, co przeżywacie, proszę Was, zgłoście się do specjalisty, żebyście mogli przeżyć swoją traumę i przepracować ją w bezpiecznym miejscu, gdzie jeśli upadniecie, specjalista będzie w stanie podnieść Was. Kolejna rzecz, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to to, że pomimo opinii autorki na temat farmakoterapii, gdyż yy, Micia sama leków nie stosuje pomimo yy, choroby psychicznej i zaburzeń, że yy, absolutnie nie polecam tej metody yy, pracy ze sobą bez leków, jeśli chorujemy na chorobę psychiczną. Dlaczego? Dlatego, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto kończy się to katastrofą. Dlatego, że leki pomagają być nam na tyle stabilnymi, żebyśmy mogli pracować nad sobą. Ponieważ często choroba psychiczna zakłada nam takie wiadro na głowę i my wtedy nie, nie mamy dostępu do siebie, do swoich emocji, do prawdy o sobie. Dlatego tak naprawdę uważam, że jednak farmakoterapia w chorobach jest konieczna. I proszę Was, żebyście na to zwracali uwagę i nie sugerowali się akurat pod tym względem jakby koncepcjami autorki, do których ona jednakowoż jako człowiek absolutnie ma prawo. I ja to szanuję. Yy, uważam, że yy, książka jest ciekawa. Może wnieść do waszego życia. Trzeba ją czytać ostrożnie, powolutku, yy, tak żeby yy, wynieść z tego korzyści, a nie krzywdę. Polecam Wam również stronę yy, Mici Mieszkowski. Podlinkuję Wam na dole, ponieważ sama Micia jest bardzo ciekawą osobą. Ma bardzo ciekawe przemyślenia. Myślę, że jej technika jest również bardzo wiele wnosząca.
Jest osobą na pewno kontrowersyjną i nie taką jak wszystkie, natomiast z mojego punktu widzenia bardzo wartościową. I jeśli kogoś ciekawi jej podejście, to zapraszam Was do linka. Poznajcie ją bliżej, zobaczcie, czy jest to osobowość, która do Was przemawia, czy nie, bo na pewno jest nietuzinkowa i zupełnie wyjątkowa. Pozdrawiam Cię gorąco, Miciu, z tego miejsca. Was również gorąco pozdrawiam. Piszcie, jakie macie odczucia na temat tej książki, jeśli ktoś już ją czytał. Słowa wsparcia dla autorki również będą mile widziane, bo jest to jej debiut. Także trzymajcie się, kochani, i do następnej recenzji.